Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać absolutnie fenomenalną waleczkę na kopalniach gracza Knur Kryminalista. Piękny nick. Gracz ten na e100, jak już mogliście zobaczyć w tytule, zdobył on 14 tysięcy damage'a. Jest to wynik dla mnie fenomenalny, no i na pewno nie tylko dla mnie. Ja taki damage robię chyba w 7 bitwach, przy dobrym losowaniu w 5. No niestety ja do najlepszych nie należę. No i dobra, zobaczmy, jak gracz sobie poradził, jak do tego doszło i czy to jego umiejętności zadecydowały o tym fenomenalnym wyniku. Jak widzimy, e100 chyba będzie kierowało się na górkę. I teraz strzał T32. T32 nie jest jakimś wielkim problemem dla e100 na zwykłych pociskach. Co warto zauważyć, to też, że gracz będzie grał przez całą grę na zwykłych pociskach. Ale strzał teraz w garnek i jeszcze nieskupiony celownik do końca. No właśnie, to jest to, że takie duże wyniki nie robi się tylko dlatego, że się ma wyśmienite umiejętności, tylko też w dużym stopniu musi pomóc RNG. Te strzały w dużej ilości muszą wejść tak zwanym fuksem. Normalnie takie strzały, wiecie, nie wchodzą, a na taki duży wynik składa się właśnie bardzo dużo rzeczy, tak jak dobra gra gracza, dobry pomysł na grę, plus sprzyjające RNG, no i też, nie oszukujmy się, sprzyjający wrogowie, którzy czasami wyjeżdżają bezmyślnie i oddają swoje HP za darmo. O, tutaj mamy Chieftaina, jak wyjeżdża. No, kto tak Chieftainem wyjeżdża i pokazuje dolną płytę, żeby od razu w nią się wbić. Bo tu będzie też darmowy damage. Gracz postanawia chyba już do końca wjechać na górkę, nie boi się tych tedeków, które tam stoją, niewykryte. Tutaj jednak zobaczył Viperę. Skończył ją.
I cofamy się. Tak bym właśnie robił, nie wjeżdżałbym tam, bym się tutaj cofał. Raz, że jest tu ci... O, no zobaczcie, RNG jest wyjątkowo po jego stronie. Celownik na pół mapy i wchodzi w garnek Chieftainowi. Tutaj dobre pierwsze zagranie w gąskę obiektowi, po drugie niestety nie weszło. Tak jak mówiłem, bałbym się tu wjeżdżać, bo są... O właśnie, STRV niewykryty, który wali nas w bok. Teraz obiekt. Mamy już coraz mniej tego HP. Tutaj nie polosowało. Mógłby ściągnąć tego Francuza, ale nie polosowało. Drugi strzał, już go nie ma. No i co? Będziemy kończyć obiekta. Tym razem dobrze polosowało, obiekt skończony. O, Wutek na nas wyjeżdża. Na szczęście odbija się. Gdyby się nie odbił, podejrzewam, że już byśmy byli w garażu. Dużo szczęścia mamy. E50 teraz trafia w nas, zostało nam 130 HP. Waffentrager na szczęście wali nam w gąsienicę. Oddajemy mu. Teraz gracz chyba będzie obijał trochę w mieście, tak, IS 4 bokiem. No i teraz bokiem jeszcze wysadzenie magazynu amunicji. IS 4 praktycznie zabraliśmy jej chyba całe HP. Tam cały czas na bazie kapuje wróg o niku Spacer 2018. Z tym, że ten nick jest chyba jego, także to nie jest jego chyba prawdziwy nick. On jest bardzo kluczowym graczem. Zobaczycie na końcu dlaczego. I warto też przyjrzeć się na tej powtórce temu graczowi, ponieważ też zrobił fenomenalny wynik, fenomenalne fragi. Zobaczycie jeszcze na końcu, co on jeszcze zrobił. No i czy będzie trzeci strzał na skończenie? Tak, oczywiście. Teraz szukamy przestrzału na typa. Był, ale niestety depresja działa nie pozwoliła nam się tak dobrze wygiąć na niego i jest strzał, jest, widać go bokiem, strzał i typ 5 heavy pojechał sobie do garażu. Teraz zobaczcie na ten strzał, bo on jest kluczowy. Nie przebijamy go w bok. On ma 286 punktów życia. Nie przebiliśmy go w bok. To było kluczowe dla całej gry. To, że go teraz nie przebiliśmy.
Bohater postanawia jechać po niego. Pisze na czacie, żeby mu go zostawili, bo ma 14 tysięcy damage'a. Z góry was też przepraszam, jeśli słychać chrapiącego mojego psa. Leży koło mnie i chrapie, a nie chcę go budzić. No jedzie na pewniaka gracz. Drugi strzał również w bok i również nie przebija pancerza. Są to kluczowe strzały. Zaraz zobaczycie dlaczego. No i niestety gracz za bardzo się podpalił, wyjechał i gracz o niku Spacer 2018 przebija go i kończy jego walkę. Tak bardzo ładną. 7 fragów i 14 tysięcy damage'a. Tutaj została jeszcze WZ, która próbuje walczyć o miano wygranej gry. Przydałoby się, żeby jeszcze ta gra była wygrana. Oczywiście więcej expa będzie. Czy zdąży WZ się odwrócić? Nie zdążyła. Zostały 293 HP. W sumie można powiedzieć, że mają teraz porówno HP. Są na jednego hita. No i teraz side scrapy. I tu WZ popełniła błąd, ponieważ działo ma na środku. Przeciwnik na side scrapie strzelił sobie tylko w jej lewy bok, a ona go jeszcze nie widziała. I tak się skończyła gierka. No i mamy tu podsumowanie. Jest oczywiście MK, druga biegłość wbita na E100, oczywiście duży kaliber i Top Gun. 257 tysięcy zarobione, 3900 expa i 30 obligacji. Wynik drużynowy oczywiście jest to na pierwszym miejscu, 14 tysięcy damage'a, 7 fragów i bardzo mało, bo tylko z 1100 bazowego expa, dlatego że bitewka była przegrana. Tu zobaczmy, że TVP, Mauschen 50 TP, VK Stuwa i Progetto nie zrobili żadnych obrażeń. No i co warto jeszcze dodać, ten Spencer 2018 z przeciwnej drużyny, o czym wcześniej już mówiłem, zrobił 7300 uszkodzeń, 5 fragów i bazowego expa miał ponad 2000.
Od początku do końca przesiedział na kapie, broniąc go. I udało mu się ta sztuka. Zarobki nie są imponujące, ponieważ została zużyta prawie cała amunicja. Dlatego było zarobione 257 na 334. I to by było na tyle, moi drodzy. Jeśli byście chcieli się pochwalić jakimiś swoimi wynikami, zapraszam do komentowania. Napiszcie w komentarzu, jakie mieliście największe zadane uszkodzenia lub fragi, może jakieś wyciągi. Zachęcam też do zostawienia łapki w górze i subskrypcji. Dzięki bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się.